Dotarliśmy do Francji. Wjechaliśmy 50 km już w granicę, za granicę. Mała pauza, zrzucanie kota, tak jedziemy. No tak jest troszkę inaczej, nie, może to moczem tak śmierdzi. Też tak może być. Wam pokażę. Stacja Total i mamy auto gaz LPG. Patrzcie, jaki pan ma wynalazek na motor. Szczepkę na hak. Co, jedziemy na kamper park pod Dijon. Znaleźliśmy takie miasteczko Beaune. Beaune, jakoś tak. Ale kolos. Autokar normalnie. Tragedia na kempingu. Żona wróciła. I patrzcie, piwko zero. Od godziny 18 nie sprzedają alkoholu tutaj naprzeciwko w sklepie. I co teraz? Nie. Figa. <laughs> No to mamy już figi, pierwsze egzotyczne roślinki. No tutaj to tylko w sukni. Ale widzicie, Praga się chowa. Nie? Dzień dobry wszystkim. Witamy pod Wyrtem. Spanko super. Po prostu, że wszystkie miejscówki takie były do spania, to życie byłoby piękniejsze. Chłopaki od rana już sobie tutaj grają. Brameczek pełno. Kawka. Żyć nie umierać. Startujemy zaraz, a śniadanko dopiero za 2 godzinki gdzieś w trasie. Brawo! Ale jesteś Ronaldo. A ja Jamal. Tu jeszcze wam pokażę. Stacja Total. I mamy autogaz LPG. Z jednej strony mamy ogólnie cena euro 4 centy, prawie 5. I patrzcie, z jednej strony mamy naszą tutaj polską końcóweczkę, a z drugiej strony mamy tą tutaj niemiecką. Więc jak widzicie, z tego co zarejestrowaliśmy, no to wszystkie Shelle mają dwa rodzaje końcówek. No i jak tutaj dotarliśmy do Total Energy, to tak samo. Jak nie, to zawsze można końcówkę kupić na stacji, ale też można pożyczyć. Dacie tam jakąś, nie wiem, dowód osobisty, czy tam jakąś kaucję, pożyczą wam, zatankujecie, więc nie ma się też co przejmować. My nie kupowaliśmy. Kupimy sobie w Hiszpanii już hiszpańską. Francję mamy taka jak w Polsce, więc bez kombinacji jedziemy dalej. Mała przerwa na trasie. Patrzcie, chłopaki szaleją na placu zabaw. Odjechaliśmy jakieś 100 km. Kamperek stoi tam, tutaj jest McDonald's, jeszcze jakaś restauracja. Małżonka szykuje jakieś śniadanko. Tam kamperek.
Więc posilamy się i za 2 godzinki Francja. Dotarliśmy do Francji. Wjechaliśmy 50 km już w granicę, za granicę. Mała pauza, zrzucanie kota, tak, jedziemy do Hiszpanii. Tutaj sobie zrzuciliśmy kotka, zaraz nabierzemy sobie wodę. Pokażę Wam, jak jest woda bez problemu. Żona tutaj już nawiksowana. Zapachy już są tak trochę takie inne, trochę wakacyjnie już zaczyna pachnieć. Tak trochę jak się przyleciało do Grecji, nie? Taki, tak, no tak jest troszkę inaczej. Nie wiem, może to moczem tak śmierdzi. Też tak może być. Ale widzimy się niebawem. Tu jeszcze patrzcie, trik. Panowie sobie w ciężarówkach pranie suszą pod maską. Proszę, sznureczki wiszą. Tamten pan nie. A na parkingu tu jakiś kamperwanik. Tu jakiś kamperwanik. Tutaj woda. A tu piłkarze. Jednak wąż i końcówki nie pasują. Klasyka. Idę nalewać i wlewać 100 litrów. Patrzcie, jaki pan ma wynalazek na motor. Szczepkę na hak. I tak sobie wozi za kamperwanem. Ale wynalazek. I to trzykołowy skuter. Pan z Deutschland. Pojechał jednak. Zrezygnował. Woda, jak widzieliście, już nalana. 100 litrów. I co? Jedziemy na kamper park pod Dijon. Znaleźliśmy takie miasteczko Beaune. Beaune, jakoś tak. Także tam jedziemy, jest szlaban, wszystko, same kamperki. Lidl dookoła. O, 8 euro za nockę, także my tam prądu nie potrzebujemy niczego, ale wolimy stać w bezpiecznym miejscu, nie przy autostradzie, nie ma co ryzykować. I tak jedziemy jednak płatymi autostradami, nie będziemy kombinować, męczyć kampera, tym bardziej, że jedzie w jedną stronę. Także widzimy się już chyba w Beaune. Pierwsze bramki już za nami, zapłaciliśmy 4,80. Kategoria druga, czyli kamper do 3 metrów, do 3,5 tony. No i co, lecimy, będziemy pokazywać, jakie będą opłaty. No i kolejna pauza, zrobiliśmy mocne 100 km. Jest plac zabaw, chłopaki już tu ćwiczą. Szczepki, kamperki, my, ciężarówki. No i tak sobie tutaj chwilkę pochillujemy, jedziemy dalej już na kamper park i widzimy się już tam na miejscu. A tu patrzcie, moi drodzy, przypadkiem znalazłem stację, na której spałem w Kalifornii, jak byłem 2 lata temu.
Także wrzucę wam fotkę. Miejscówka ta sama. Miejsce nie to samo, bo stałem tam obok. Tu jest dla motocykli. Taki parking, akurat byliśmy zatankować gaz. Tutaj cena GPL, czyli inaczej LPG. We Francji końcówki już są takie same jak w Polsce, więc żadnej redukcji nie potrzeba. Euro 10 za litr, także drogo. Przy Camper Parku będzie BP, tam na pewno będzie już taniej, więc tam sobie zatankujemy do pełna. Teraz tyle, byle dojechać do tego Camper Parku i no, że już tak, wypadnij. Pazury se połam wszystko razem. Dotarliśmy na Camper Park. Kamperków jak widać połowa obłożenia, może troszkę mniej. Pokażę wam przodem. Małżonka leci, sklep naprzeciwko, stacja tak samo. TV, my gramy w piłeczkę. Fajnie cień. Tam Anglicy. Tu jeszcze ten nasz camper park. A tu proszę bardzo, od razu za płotem budynek policji Internacjonale. Tak więc najciemniej pod latarnią. Patrzcie, jaka maszyna przyjechała. Jaki Concorde, czy jak to się nazywa? Ale wielkolud. Pan musi iść po bilecik, bo się nie zmieści. Wjeżdża monstrum. Ale kolos. Autokar normalnie. TSL Racing. Słuchajcie, tragedia na kempingu. Żona wróciła. I patrzcie, piwko zero. Od godziny 18 nie sprzedają alkoholu tutaj naprzeciwko w sklepie. I co teraz? Musimy coś wykombinować. Wyszliśmy na poszukiwania w kempingu. Patrzcie, jakie dziwne roślinki. Idziemy tam, jakieś jest stare centrum. Zobaczymy, jakie tutaj mają zabytki. Ej, fikus. Figwa. Nie.
Figa.
Figa. <laughs> No to mamy już figi, pierwsze egzotyczne roślinki. Patrzcie, jaki budynek, prawie jak nasz dom. Kamienia tu, patrz. Stodoły, patrz, wszystko z kamienia. I tu. Zaraz wam pokażę. Tutaj taki budynek. A my idziemy dalej w tamtą stronę. Tu kemping. Tutaj tapaski, wino, live music, ale my szukamy szczęścia gdzie indziej. Tu nie przejdziemy. Musimy iść tym chodniczkiem.
Tymon.
Tu jeszcze zobaczcie ten budynek od frontu. Cudo. Jednak inna architektura. Tu jeszcze jakieś fajne. O, patrzcie. Jakie cegły, klinker, okiennice. Tu jakieś stare mury. Idziemy zobaczyć, co to jest. Dalej tamte platany. Tutaj kilka hoteli w takich starych budynkach. A zobaczcie tutaj. Tam już widać, wszyscy sobie siedzą. A my idziemy zobaczyć tutaj te cuda. No, tutaj to tylko w sukni. Ale widzicie, Praga się chowa. Nie? Same hotele. Patrzcie, jakie budyneczki same. Stare. Widać, że niestety, ale tutaj może stety, niestety wojna tu nie dotarła. Dlatego same tutaj. I ja cię kręcę tam. To dopiero będzie się działo. Więc dobry przystanek kamperem po drodze. Dla odmiany. Patrz tu, jaka uliczka fajna. I ja cię kręcę. Przejdziemy się za chwilę, ale najpierw tutaj idziemy zobaczyć, co to jest. Patrz, dach tam w ogóle zdjęty. Chcecie tutaj zdjęcie? Taki budynek. No to wbijamy w tą część.
Na tą stronę.
Wszyscy robią zdjęcia, więc tutaj nie ma jak nie patrzcie. O, ja cię kręcę. A bo to jest coś z Notre Dame to się nazywało to.
Chyba to jest miasto.
No.
Co to za jajko? Co to za jajko? Co to jest?
Furki, Range Rovery. No, także takie małe Saint-Tropez bez morza. Tak bym to tutaj podsumował, ale mega, mega. Takie prawdziwe francuskie stare miasto. Tam jeszcze idziemy zobaczyć. Patrz, tutaj Lacoste, sklepy. <gasps> Patrz, tu jest w ogóle taki ten. Tu jest chyba takie najfajniejsze miejsce. Tak, można coś kupić od razu. Jakieś, patrz, same stare. <laughs> 69 tysięcy, bo wszystko z kamienia. Nasz dom. Idziemy, idziemy, idziemy.
To nasz dom.
Lacoste, sklepik. Patrz tutaj, jaki ten. Sobie przejdę. O ja cię kręcę. Ale trafiliśmy. Tutaj się życie toczy. Patrzcie, co tu się dzieje.
Fajnie.
To jak, może my już jesteśmy w Alicante?
Syna tego mi.
Teraz idziemy w tą uliczkę z powrotem. W sensie nie z powrotem, bo na tej nie byliśmy.
Chodzimy i chodzimy, wracamy już do kampera. Patrzcie, co ja tam widzę. Action. Może zrobimy jakiś test francuskiego action.